Witajcie kochani. <clears throat> Witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota. Dziękuję Wam bardzo za lajki, subskrypcje, za komentarze, bo one wspierają kanał, pozwalają go rozwijać i właśnie robić dla Was rozkłady kart. Także dziękuję kochani i proszę subskrybujcie, jeżeli tutaj zaglądacie, bo to jest bardzo ważne. A dzisiaj zapraszam Was na <clears throat> rozkład. Dlaczego on nie może przestać myśleć o tobie? Dlaczego ona nie może przestać myśleć o tobie? Może czegoś się dowiesz. Dlaczego on, ona nie może przestać myśleć o tobie? Zobaczmy, co karty, co ci podpowiedzą. Dlaczego on, dlaczego ona nie może przestać myśleć o tobie? Mamy rycerza pentakli, a więc tu jest trygon ziemi, byk, panna, koziorożec, osoba młoda lub w średnim wieku. <clears throat> Osoba, która, ponieważ są to pentakle, może jest to ktoś, kogo poznałaś w pracy, może się gdzieś wasze drogi skrzyżowały, może na jakimś wyjeździe integracyjnym, albo no, pracowaliście razem i po prostu gdzieś tam wasze drogi się rozeszły i ta osoba cały czas o tobie myśli, nie może przestać. Zobaczmy, o co chodzi i dlaczego. Mamy króla mieczy. Mamy cesarza. Okej. Piątka kielichów. No, wygląda mi na to, że chyba byliście w relacji i teraz <clears throat> jest takie rozczarowanie u tej osoby tym, że to się skończyło i że no, te kielichy waszych uczuć się rozlały. Widać, że ta osoba w tej chwili bardzo skupia się jeszcze na przeszłości. Chyba nie pogodziła się z tym waszym rozstaniem. Może to jest właśnie karta jakiegoś ex, czy jakiejś ex, osoby, z którą byłeś w relacji. <clears throat> Drogi wam się rozeszły. Widać, że osoba cały czas jest w energii takiego rozżalenia i no, poczucia, że wszystko co najlepsze już jest za nią. Skupia się właśnie na tych rozlanych kielichach, czyli na tych emocjach, które w tej chwili jej towarzyszą po tym waszym rozstaniu, natomiast nie widzi jeszcze dla siebie no, tego kielicha nowych możliwości, tak jakby jeszcze po prostu nie udało jej się wydostać z tej energii rozczarowania i tego, że wam się nie udało. Pojawiła się ona nam tutaj w energii Króla Mieczy, czyli trygon powietrza, bliźnięta waga, wodnik. No, jest to właśnie energia osoby rozczarowanej przeszłością. Energia osoby, która ma za sobą trudne doświadczenia życiowe Często jest to karta rozwodnika, rozwódki, osoby, która po prostu ma za sobą trudne relacje, trudną relację i jeszcze jest w energii takiego zdystansowania się do świata, do życia. Widać, że jeszcze nie pogodziła się z tym, że ta wasza relacja się zakończyła. Towarzyszą jej nadal takie emocje chłodu, dystansu, takiego pogubienia trochę w życiu. No, jest to taka energia też trochę wkurzenia na to, co się stało i ogólnie niezadowolenia. Brak u tej osoby jeszcze właśnie takiego pozytywnego spojrzenia w przyszłość. Ona cały czas odwraca się tutaj od całej tej energii, tak? Ona nawet nie chce wracać do tej przeszłości, no ale siłą rzeczy w tej energii rozżalenia i no, takiego dystansu, ona cały czas wraca myślami do ciebie, do twojej osoby i cały czas się zastanawia, co tu się stało, tak? Dlaczego ta wasza relacja się rozpadła. Mamy tutaj kartę cesarza, więc tutaj też jest, to jest karta barana i karta ognia. Jest to karta, która mówi o takim właśnie też usztywnieniu tej osoby, tak? Że ona w tej chwili po prostu próbuje się odnaleźć w rzeczywistości, ale próbuje odszukać taką, odzyskać kontrolę nad swoim życiem, no ale widać, że jej to za bardzo nie wychodzi. Jest tutaj takie poczucie może, że takiej może też odpowiedzialności za to, co się stało. Może się czuje tutaj winna całej tej sytuacji, czy winny. Mimo wszystko cały czas wraca do tego myślami. No być może, mimo że jest taka poraniona czy poraniony, to może właśnie jest ta cała sytuacja i to wasze rozstanie wygląda na to, że odbyło się chyba z winy tej osoby. Tutaj tak to wygląda, bo widać tutaj takie poczucie odpowiedzialności za to, co się stało. I no, takie poczucie, że nie jestem w porządku. Dla kobiety tutaj mamy, cesarz jest kartą nowej sercowej znajomości, więc może tutaj właśnie nastąpiła jakaś zdrada i mamy tutaj energię nowej sercowej znajomości i to rozczarowanie przeszłością, a królowa buław często jest to kartą właśnie kochanki. Także być może tutaj mamy przyczynę całego tego waszego rozstania. Tak tutaj energia poprowadziła. Królowa buław, trygon ognia, baran, lew, strzelec. No, może ona namieszała tutaj w tej waszej relacji, wprowadziła za dużo ognia No i wszystko się w pewnym momencie tak wydało i rozsypało. Jest tutaj poczucie rozżalenia. Myślę, że jest rozżalenie po obu stronach tutaj widoczne, bo jednak ta osoba jest też w energii, ty jesteś w energii być może radzenia sobie w tej chwili z całą tą sytuacją, tak? Być może, że to jest twoja energia, ty sobie opracowujesz jakiś nowy plan na swoje życie, próbujesz się odnaleźć w całej tej nowej rzeczywistości, w tym, co cię tutaj spotkało. Masz różne opcje do wyboru, różne możliwości. Na razie układasz ten plan na swoje życie i chcesz po prostu działać w energii takiej ostrożności, ale też no, takiego po prostu pragmatycznego podejścia do życia, tak? Ty jesteś po prostu w tej chwili zmotywowana czy zmotywowany do tego, żeby sobie to życie budować od nowa, ale widać, że ta energia rozczarowania przeszłością Tobie też towarzyszy. Także no, myślę, że tutaj oboje o sobie myślicie nawzajem i mimo, że ta wasza relacja się rozpadła, to chyba żal bardzo jest Wam tego, co się stało. No nie wiem, czy ta królowa buław, zaraz dopytamy, czy ona dalej jest w życiu, w waszym życiu, tak, w życiu osoby, która zdradziła w tym rozkładzie. No, ale pojawiła nam się tutaj w takiej energii zadowolenia i w ogóle nie przejmuje się tak całą tą tutaj sytuacją. Widać, że ona się świetnie tutaj bawi i no, ten ogień ją inspiruje. Ona jest osobą, która uwielbia wyzwania w swoim życiu i uwielbia towarzystwo, nowe znajomości. I ta energia ją po prostu inspiruje, kręci i ona w takiej energii sobie tutaj funkcjonuje i nie przejmuje się tutaj za bardzo tymi, co się wydarzyło, tak, w waszym życiu. Natomiast tutaj widać, że jest czwórka kielichów, czyli ta osoba, którą masz na myśli, tak, ona myśli o tobie cały czas i to jest bardzo podobna energia jak piątka kielichów, tak, czyli tutaj cały czas jest to skupianie się, rozczarowanie przeszłością i skupianie się nad tym, co było, nad tymi kielichami, tak, między tymi dwiema energiami, no pojawiła się ta królowa buław. Można przypuszczać, że to ona właśnie jest przyczyną tego rozpadu i tego waszego <clears throat> rozstania. Także dopytajmy jeszcze, co my tutaj mamy. Zaraz sobie jeszcze potasujemy karty i zobaczymy, czy coś się nam pojawi. No mamy króla buław, czyli <clears throat> ewidentnie No, jest tutaj <clears throat> osoba, która zdradziła, tak? Król buław często właśnie jest energią osoby zdradzającej. I mamy tutaj taką parę, tak, która po prostu sobie zaszalała. No i wszystko się wydało, tak? Ty w tej energii rozczarowania przeszłością próbujesz sobie odbudowywać swoje życie na nowo i jesteś jak ten rycerz denarów, tak? Zabrałaś się, czy zabrałeś się do działania, do takiego po prostu zabezpieczania swojego życia materialnego. Chcesz być samowystarczalna, samowystarczalny, chcesz po prostu panować nad swoim życiem i chcesz się, widać, że skupiasz się w tej chwili głównie na pracy, na tym, co daje ci satysfakcję, co daje ci poczucie bezpieczeństwa i no po prostu działasz, żeby jakoś siebie ratować, tak? Szóstka pentakli pojawiła się tutaj pod cesarzem, więc no, można przypuszczać, że ta równowaga właśnie została tutaj zaburzona, tak, w tej waszej relacji, bo szóstka pentakli jest taką kartą też harmonii i być może właśnie ty teraz skupiasz się na tym, żeby tą swoją harmonię w życiu przywrócić, tak, żeby po prostu <clears throat> poczuć się znowu bezpiecznie, poczuć się znowu tak, że no, kontrolujesz i po prostu panujesz nad swoim życiem, tak? Bo cesarz to jest energia kontroli i ta szóstka pentakli właśnie pod nim się pojawiła, więc widać, że u ciebie jest takie poczucie, że musisz kontrolować całą tą sytuację i po prostu przejąć kontrolę nad swoim życiem. Co nie umniejsza, że właśnie ta osoba, która cię zostawiła czy opuściła, tak, no, czy po prostu zdradziła raczej, no ona tutaj cały czas o tobie myśli. I chyba wie, że jesteś w takich energiach tego rozczarowania, tak? Jest karta głupca, więc widać, że tutaj były słabe fundamenty tej relacji jednak. Karta głupca może mówić o tym, że to był trudny związek, trudna relacja. Właśnie ze względu na to, że jeden z partnerów okazał się niepoważny, beztroski, tak? No i sobie po prostu no, za bardzo ze swojej wolności korzystał. No to, że on teraz jest w energii tego króla mieczy, tak, i po prostu dystansuje się do tego całego, do całej sytuacji, może szkoda mu tego, co się stało i szkoda mu tej relacji, którą mieliście, to jednak mimo wszystko widać, karty podpowiadają, że to nie była osoba, która miała takie poważne podejście do życia. Tutaj widać, że no, ta osoba po prostu lubiła sobie no, korzystać ze swojej wolności, mimo że była z tobą w relacji. No i ona teraz sobie to wszystko analizuje, tak, i rozmyśla. Jest as mieczy, czyli takie stawanie w prawdzie z samym sobą. No ten miecz właśnie tutaj pasuje do tego króla pentakli, do tego króla mieczy, tak? On się tutaj dystansuje od tego, co się wydarzyło i odcina się od przeszłości, a może to jest twoja energia, ty po prostu nie chcesz już myśleć o tej osobie, mimo że no, macie za sobą długą relację, nawet może, to jednak ty zdecydowanie chcesz się odciąć od tego, co było, tak? I widać, że ten as mieczy tutaj pojawił się pod królową buław, czyli ewidentnie chcesz po prostu zapomnieć o całej tej sytuacji i o tym romansie i po prostu skupiasz się teraz na sobie, tak? Ty idziesz do przodu, odcinasz się od przeszłości i starasz się budować swoje życie na nowo. Asy to jest początek, tak? To jest początek dla ciebie i ty po prostu ruszasz do przodu, wsłuchujesz się w swoje potrzeby i po prostu skupiasz się teraz na swojej pracy i na tym, żeby sobie od nowa życie zorganizować, co po prostu, no oczywiście w energii takiego rozczarowania, tak? A przyczyną tego widać jest ta królowa buław. No jest tutaj u ciebie potrzeba podejmowania różnych nowych decyzji, tak? Ty musisz po prostu w tej chwili postawić na siebie i ruszać do przodu, tak? Bo buławy to jest, no to jest ogień, tutaj trzeba po prostu się wziąć w garść i pogodzić z całą tą sytuacją. Ale może to być też energia tej osoby, tak? Która właśnie nie może przestać o tobie myśleć. Ona, mimo że tak namieszała i tutaj cała ta sytuacja spowodowała takie konsekwencje i no, duże rozżalenie tym, co się wydarzyło, to jednak widać, że ona właśnie no, jest w takiej energii tęsknoty za tobą, tak? I wspomina ciebie i no, myślę, że tutaj żałuje bardzo, że w ten sposób to się wszystko rozegrało, tak? I wie, że przyczyną tego jest ta buława którą trzyma tutaj ta królowa buław, czyli właśnie te możliwości, które spowodowały, że ten romans tam, że ten romans wybuchł, tak? I że ta wasza relacja po prostu już no, w tej chwili nie istnieje, zostały tylko rozlane kielichy, tak? I taka apatia i po prostu rozżalenie. I każdy idzie w swoją stronę, widać, tak? Bo tutaj ten nowy początek, on się pojawi, ta energia głupca pojawiła się W samym centrum rozkładu. Także widać, że każdy idzie w swoją stronę. Ty odbudowujesz swoje życie na nowo, tak? I zostawiasz za sobą tą całą sytuację i tą przeszłość. Musisz po prostu podejmować swoje decyzje i ruszać do przodu. Mamy tutaj szóstkę buław, więc widać, że karty mówią, że wszystko będzie dobrze, tak? Że sobie tutaj z tą sytuacją jak najbardziej poradzisz i skupiaj się teraz właśnie na sobie, na tym, co ci daje satysfakcję i ruszaj do przodu, tak? I buduj swoje życie, a no, ta osoba, która tak usilnie jeszcze o tobie myśli, myślę, że rzeczywiście należy już do przeszłości, bo As Mieczy o tym mówi i widać, że ty ewidentnie odcinasz się od tego wszystkiego, co się wydarzyło i jesteś gotowa czy gotowy na to, żeby jednak ruszyć do przodu i postawić tutaj na siebie, tak? Mamy dziesiątkę kielichów, karta może podpowiadać, że no właśnie, była piękna relacja, ale niestety jakieś nieprzemyślane posunięcia, tak, ze strony osoby, która teraz chciałaby może do ciebie wrócić, myśli o tobie, nie może o tobie zapomnieć. No niestety spowodowały, że ta relacja wam się rozsypała. No i teraz mamy energię Króla Mieczy, tak? Czy to jest twoja energia, czy tej osoby, która tak o tobie myśli. W każdym razie no, jest to energia osoby po przejściach, osoby rozwiedzionej. Także widać, że raczej tutaj ten cały układ energii pokazuje, że to właśnie twój ex czy twoja ex cały czas o tobie myśli, mimo tego, że to z jej przyczyny, tak, rozpadła się ta wasza relacja. Jednak nie może o tobie zapomnieć. Dziękuję, kochani, bardzo, że jesteście ze mną na kanale Podpowiedzi z Tarota. Zaznaczam, że czytania są ogólne, nie muszą rezonować z każdym. Na czytania prywatne zapraszam poprzez kontakt mailowy, piszcie swoje pytania. Wysyłam na waszego maila rozkłady kart w formie filmiku. <clears throat> A dzisiaj wysyłam Wam mnóstwo pozytywnej energii. Bądźcie szczęśliwi.